Opowiedz mi o wywieraniu wpływu i manipulowaniu w takim razie.
No dobrze.
Wybieram tę rozmowę.
Dobrze, to podstawowa rzecz, która chyba budzi największe kontrowersje, jeżeli chodzi o manipulowanie i wywieranie wpływu, to jaka jest różnica i jakie są elementy wspólne pomiędzy jednym a drugim? Ponieważ bardzo wiele osób myśli, że to jest to samo.
Nie, to nie jest to samo. To tak samo wygląda i tak samo działa, ale ma inną intencję.
No właśnie, czyli różni się intencjami, czyli wtedy, kiedy mówimy o tym, że osoba wykorzystująca pewną technikę ma intencję zaszko- zas- zaszkodzenia drugiej osobie, drugiej stronie, mówimy wtedy o,
Manipulacji.
o manipulacji. No i tutaj są wszystkie te techniki takie, które pozwalają na sprzedaż kocy za piętnaście tysięcy starszym osobom, wmawiając im, że te koce są niezbędne do dalszego życia, to znaczy do tej pory siedemdziesiąt lat przeżyłeś bez tego koca, ale ani jednego dnia już nie przeżyjesz bez tego koca.
Ale co to było, ale co to było za życie? Natomiast ja chcę dodać wyjątek.